Witam i pozdrawiam was z naszej piekarni w The Sims 4, tak. Ostatnio sporo nagrywałem dwójkę, więc troszeczkę zapomniałem, jak to się gra, ale ona tu, no już minęło sporo czasu między ostatnimi odcinkami, ponieważ ona ma już prawie 10. poziom tego pieczenia. I powiem tak, nie wiem, o co chodzi, bo tu jest opcja, żeby robić babeczki i są tylko dwie różne rodzaje. A dobra, bo to jest gotowanie. Dobra, teraz ogarnąłem, że nie przeczytałem nazwy umiejętności, mimo że to z gotowanie to nie skojarzyłem, ale to ona musi umieć gotować, a nie piec, dobra. <laughs> Tak, ona potrafi piec, ale nie umie gotować. Tak, tutaj to wam pokażę może później, bo tutaj też się Natalii i Ashley zająłem. Ashley wymaksowała w sumie umiejętność tańca na maksa, bo ta umiejętność ma tylko 5 poziomów, więc w sumie ona cały czas tańczyła, jak nic nie robiła, więc szybko to wbiła. A natomiast tutaj Natalie. Okazało się, że w miejskim życiu dochodzi umiejętność śpiewania, co ja w ogóle o tym nie wiedziałem. W sensie myślałem, że to doszło gdzieś w aktualizacji, ale według tego, co pisze na Sims Wiki, to doszło właśnie w tym dodatku, więc zacząłem uczyć jej śpiewania i chyba też mam coś około 5. poziomu. W sumie Kirkiem się w ogóle nie zajmowałem, bo zajmowałem się tymi trzema, no to już na niego nie miałem czasu. On tak sobie, wiecie, żyje gdzieś tam w tle. No i tutaj nasza właśnie Gwen zaraz będzie otwierała piekarnię. Nie otwierałem jeszcze piekarni, odkąd wbiła ten wyższy poziom. Tutaj są jeszcze jest dużo rzeczy z niższych poziomów. I zobaczymy. Podwyższyłem trochę ceny. Mam nadzieję, że będzie się opłacać. Dobra, otwieramy i zobaczymy. Wiem, że jest tam 7 rano, ale przynajmniej nie musimy nikomu dzisiaj płacić, także spoko. Czekamy na pierwszych klientów. Dobra, bo nie wiem, czy widzicie, ale tutaj mamy innych typ klientów. Tutaj tych trzech są po prostu klientami, a tych dwóch są... No Google Translator przetłumaczył mi to jako próżniak, ale nie wiem, jak to jest po polsku. I tak, bo nie znam tego słowa, więc wam nie powiem. Ale wyczytam, że z tymi simami po prostu trzeba więcej interakcji przeprowadzać, żeby oni chcieli kupić cokolwiek. Odpowiada na jego pytania. Co tu jeszcze możesz robić? Porozmawiaj o jego preferencjach zakupowych i zapytamy go, co myśli o naszych cenach. Pewnie stwierdzi, że za dużo.
Bo u tych klientów jakby ten pasek się musi zapełniać tylko w momencie, kiedy my z nim się integrujemy. No, u tej tak samo, no ale nie ogarnę dwóch na raz. Zresztą też nie wiem, czy jakoś wiecie. Nie sądzę, żeby jakkolwiek wpłynęło to na ceny, czy ocenę sklepu. Oni po prostu zajmują miejsce. <laughs> Więc, o, jeszcze do tego jest zawstydzona. Świetnie. Boże, nie znoszę tego, jak oni przychodzą i nic nie kupują. Może z nią spróbujmy coś porozmawiać. Powitamy w ogóle ją, bo chyba jeszcze jej nie powitaliśmy. Czemu ona musi obejść cały sklep, żeby powitać jedną klientkę? Masakra. Aha, fajnie. Czy to jest klient? To chyba nie jest klient. A to jest klient? Tak, to jest klient. Subcio. No jeśli się decydujecie na to kupowanie szybciej do święta jutro, no to potrzebujecie jedzenia, tak? Nie chcę wam się gotować w domu, więc... O, super, tu już pierwszy coś kupił, więc go obliczymy. O kurczę, ten to się nakupił, zapłacił 250. Boże, on zapłacił dzisiaj sam więcej niż my ostatnio zarobiliśmy głównie przez cały dzień. <laughs> Więc to już się opłaca, no. Chyba że to takie ceny są. Ja nawet nie wiem, co on tu kupił. A, dobra, creme brulee kupił. To jest chyba w ogóle z 9 poziomu potrawa, więc... Cześć, cześć. Nie. Posprzątaj. Bo już tutaj się zabrudzają szyby, bo goście tu za dużo dotykają. To trzeba posprzątać. Ja nie będę... O, dobra, super. Który to już ten? To tego też przeliczymy. Bo wiecie, to jest kwestia tego. No ja nie będę tego... Boże. Ej, no bez kitu my chyba zarobiliśmy dzisiaj najwięcej simoleonów od czasu otwarcia piekarni, więc to jest jakiś historyczny moment. Ale co wam chciałem powiedzieć? Ja nie będę tego po prostu tutaj Restock. No, nie będę tutaj tego automatycznie wypełniał, tylko ja to po prostu te znaki pousuwam i ona później upiecze coś innego, bo ona ma wciąż dużo potraw z poprzednich poziomów, które robiła na, nie wiem, tam na trzecim, czwartym poziomie, a teraz ma już prawie 10, więc niech posprzedaje to, co może, a ten, chociaż pomimo wszystkiego na razie sprzedała tylko to, co już nowego mamy. No ta tutaj w dziwnej sukni raczej nie sądzę, żeby cokolwiek kupiła, może coś tam z nią pogadajmy, może zmieni zdanie, ale nie sądzę, żeby coś kupiła. Może tu jakaś gwiazda nam w ogóle przyszła. Ale ona jest też ten, ona nic nie kupi, nie. Paparazzi. <laughs> Boże, naprawdę, paparazzi w tej grze to są dramaturgie. No to, o, tutaj, brudne też trzeba tutaj posprzątać. Boże, ile tych paparazzi tutaj. Tak, czyli ona jakby czyści tą szybę od samego psikania sprayem na tą szybę, tak? To jest jakiś spray samosprzątający. O, o, o. Idziemy obliczać klienta. Ile ten zapłaci? Pewnie mniej, bo to są już starości, ale pewnie coś pewnie zarobi. O, i później tego trzeba obliczyć. No, ten tylko zapłacił 33, ale... Dlatego właśnie chcę powymieniać na te rzeczy na wyższym poziomie. Te w ogóle 25. O, tu, nie wierzę. Ta? Coś kupiła? No, to obliczmy ją. Co tam kupiłaś, laska? Bo słyszałem, że podobno nie da się, tych się nie da tak bez interakcji ogarnąć. Boże, ta 103 zapłaciła. Co ona kupiła? Boże, co my tu jeszcze mamy? Nawet nie wiem, co to było w ogóle. A, no... Pączki z cukrem pudrem. Tarty z mieszanymi owocami. Tutaj były jagodowe makaroniki i creme brulee. To co, tylko tyle sprzedaliśmy? To powiem wam, że my naprawdę mamy dzisiaj, no, biznes życia. Ponieważ nie mogę się doczekać kontynuacji. Ty, proszę, ty... Ja wiem, że mam mody, ale no... Tego to się nie spodziewałem. Tutaj nie wolno palić. Hello. Proszę stąd wyjść, wyproś ją. Nic nie kupuję, tylko mi tutaj truje klientów. Musisz wyjść, laska, sorry. Popalisz sobie... Jak chcesz palić, to chociaż pal na zewnątrz. <laughs> Co, my chyba niedługo będziemy tą piekarnię zamykać. Poczekamy tak do 10 godziny, może ktoś jeszcze coś kupi. Jak nie, no to zamykamy. Co zamkniemy o równej. Dobra, nie ma, zamykamy. Więc tak, no otwarte było 10 godzin i zarobiliśmy 676. Czyli subcio, musimy robić więcej rzeczy na wyższym poziomie. Dobra, troszeczkę się zagapiłem i dopiero co udało mi się otworzyć, więc ja się chcę siku, to ona się szybko wysiusia jeszcze. I zaraz wam tutaj pokażę, co tam popiekłem. Tutaj jakieś rybne krokiety, co w sumie były dość, wyglądały na dość drogie. Eklerki, ona ogólnie wbiła już ten swój 10. poziom, więc może robić wszystko. I ona może robić jak coś, co się nazywa, zaraz wam tutaj pokażę. Tarty z kosmicznych owoców? I muszę znaleźć jakiś owoc taki, wiesz, a mogę... Tak, nie mogę. Dobra. Czyli muszę mieć jakiś owoc. Po prostu tu taki, wiesz... No, kosmiczny. Nie wiem, jak go zdobyć, poczytam o tym i dowiem się przed kolejnym odcinkiem. Ale no na razie siku dwa razy, <laughs> tak? I czekamy na klientów. I zaczyna się. Mamy tu takiegoś... Sima tu się socjalizuje i pewnie oznacza to tyle, że będzie bardziej gadał z ludźmi niż faktycznie robił zakupy. Więc chyba musimy <laughs> po prostu z nim gadać. Postarać się jakoś, nie wiem, może o hobby z nim porozmawiamy, może o łowieniu, może łowienie sprawi, że on coś kupi rybnego u nas. Ty jesteś zwykłym klientem, ty też jesteś zwykłym klientem, super, świetnie. W ogóle tutaj chyba przegapiłem, że dziewczynki niedługo mają urodziny. Tak. Już patrzcie, no to nie, one niedługo będą dorosłe. Masakra, ten czas szybko leci. I no sorry, nie mamy czasu za bardzo na Winterfest, <laughs> bo musimy zajmować się naszymi tutaj no tym, biznesem właśnie, o. Tego słowa mi brakowało. Ho, ho, ho. Okej, punkty jakieś dostajemy. Ty, co, mogę jakoś, nie wiem, poprosić, żeby ten socializer wyszedł.
Customer, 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 to jest ten. Customer. Tu też. Super, świetnie, czyli mamy tutaj tylko zwykłych klientów, więc prędzej czy później obstawiam, że część z nich musi coś kupić. Błagam. W ogóle tutaj macie tarty z egzotycznymi owocami w ekscelentnej, kurczę, tej jakości. O, bu, bu, bu. Ho, ho, ho i ho, ho, ho i ho, ho, ho. Wykupujcie, a nie się świętujecie. Kupować i iść do rodziny, spędzać czas z rodziną, święta mamy, no. Dobra, myślę, że są święta, to dzisiaj tak postaram się, żeby nie było to za długo otwarte, żeby ona mogła wrócić na te święta do rodziny, pomimo, że no trochę nie bardzo pasuje. W realu mogłoby się to stać troszeczkę później, no ale co ja wam poradzę. Co to za ludzie? Kim wy jesteście? Paparazzi i paparazzi. A dobra, myślałem, bo tak, bo ja mam różne mody i tak się zastanawiam, o co chodzi tutaj, że jacyś dziwni pobierani ludzie, ale całe szczęście nic złego, tutaj szafka brudna, trzeba umyć. Ale wy weźcie już coś kupujcie, co? Dobra, świetnie, ten już tu coś będzie kupował. Coś będzie kupował. O, ten też będzie kupował. Dobra, to obsługujmy tego, obsługujmy tego. Co wy w ogóle kupiliście? Bo ja tutaj nie widzę, co kupiliście. No i oczywiście ile zapłacicie, bo to dla nas najważniejsze. No, świetnie, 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 świetnie twoje zakupy. O, kupił te. Idealnie. A te ile? Subcio. Idealnie, perfekcyjnie. Ktoś coś jeszcze? Ja tutaj chętnie sprzedam jeszcze tutaj wypieki. A pogadacie sobie na Wigilii Świątecznej. <laughs> Ty pan mnie nie denerwuje. Czy ty znowu jesteś ten? Czy to jest ta sama osoba wczoraj? Nie, wczoraj miałem nią sukienkę, więc... Ech. No ludzie, no ja tu nie będę siedział nie wiadomo ile, no. Weźcie się jakoś szybciej zastanawiajcie. Kirk? Co dzwonisz? O kurde. Czy my tam musimy iść? Kurczę, dobra, to zamkniemy, <laughs> bo nie wiem, co się dzieje. Tak, spoko, i idź.
A, czyli nas tam jakby nie ma, tak? To jest jakby królicza nora. Okej, <laughs> więc ona przyniosła czekoladę, którą pewnie sama upiekła i on zapomniał, o co chodziło. No dobra. <laughs> Więc w sumie straciliśmy dzień pracy, ale... No dobra. Nie wiem, o co chodzi. Trochę jestem teraz zdziwiony i zmieszany. Nie wiem. Pozajmujmy się tym. To usuń. I nie, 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 nie restokuj, tylko usuń. Dlaczego oni nie chcą nic kupować? Co ja robię źle? Jak macie jakieś, jak ktoś to ogląda, ma jakiś pomysł, co ja robię źle, żeby mi pomóc, to dajcie znać. A my tutaj może sobie coś na żywo popieczemy. Co tu można było upiec takiego wysokiego? No i już mamy, te mamy. Ten creme brulee się dobrze sprzedawał, więc to upieczmy. Ogólnie nie mam pojęcia, jak ta maszyna niby ma działać, ale co tam się w środku dzieje, to ja chyba nie chcę wiedzieć. Tak, gdzie to? No postawmy tu. I ustawmy na sprzedaż. <laughs> Bo ogólnie ja mam moda. Mogę to jakoś... No nie mogę. <laughs> Nie, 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 to usunąłem, a nie chciałem usunąć, dobra, nieważne. Więc dobra, myślę, że wrócimy sobie na chatę. Gdzie tu wrócić na chatę? Tu. I ogarniemy, co tam się w domu dzieje. Tak, w taką śnieżycę na piechotę, musi sprawdzić w GPS-ie drogę, bo by się zgubiła, bo jest ciemno i ona nic nie widzi. Tym, tyryrym. Ja wchodzę do domu i to jest pierwsze, co widzę. <laughs> To jest creepy. Zachowaj się. <laughs> Przyda ci się może kiedyś. Co tam robią dziewczynki? No tutaj ty... A, reagujesz na swój pierwszy śnieg. No to miło. I jak widzieliście, ona faktycznie ma tutaj na maksa już 5. poziom. A jak tam twoje śpiewanie? Tutaj śpiewanie, no 20% na ten. Co tu chcesz? A, też chcesz reagować na pierwszy śnieg. No dobra, w sumie. Dlaczego by nie? To takie trochę wyletnione, ale wy kosmicki to... Czy wy możecie mi dać jakiś, nie wiem... Macie możliwość dania tego owocu <laughs> kosmicznego albo coś, tak same z siebie? Co wy takiego kosmicznego możecie robić? Nie, no ja nie wiem. No. A między sobą co mogą robić kosmici?
A bo one są jeszcze nie ten. A ty, Kirk, ty jesteś dorosłym kosmitą, to może coś możesz robić. No może nie to. Tylko tyle? Możesz, nie wiem, dać jej owoc? To ona będzie mogła upiec te kosmiczne coś tam? No jak nie, to trochę... O. Nie do końca. Nie, nie, nie. Tu coś nie. Tu nie. W hobby? Nie. A w romantycznych? Można coś takiego romantycznego robić typowo kosmicznego, czy raczej nie bardzo? A, dobra, są święta, chociaż ją weź pocałuj pod jemiołem, żeby nie było.
Mea. Lendwa.
A, pff. Jesteście małżeństwem od wielu lat, macie prawie dorosłe córki i... Na serio teraz? Teraz czujesz połączenie między wami? Naprawdę? O boy, boy, boy. Wydaje mi się, że ja może skończę w tym momencie odcinek i po prostu pójdziemy na tę randkę, ale ta randka będzie już w kolejnym odcinku. Żeby nie było. Bo nie bardzo mam w tej chwili ochotę i czas w odcinku na to, żeby robić teraz randkę, bo pewnie by to chwilę zajęło. Get to know you. Romantyczną randkę zrobimy. O. <laughs> Naprawdę mogę gości zaprosić na randkę. Co to nie ma sensu. Pierwszy raz widzę ten. Takie coś. Chyba nigdy w ten sposób randki nie urządzałem. Nie myślę, że jedzenie, bycie przyjacielskim, bycie romantycznym. W sumie jest taka pora roku, że możemy to ogarnąć i to miejsce. Może nie na siłownię, ale może muzeum? Co ja tam wam dałem? Jedzenie, więc musimy iść gdzieś gdzie dałem jedzenie. Tu. Nie, nie w Sulani. Możemy tylko w miastach, które tutaj są. O, pójdziemy tu. Ale usunę to. Bo nie wiem, czy to będzie śnieg, bo to jest w sumie pustynia. Okej, także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Będziemy się randkować już w kolejnym i bye!